dwadzieścia dziewięć dni przed igrzyskami w Soczi skoczkowie rozpoczynają ostatni etap olimpijskich przygotowań. Dziś dotarli do austriackiego Bad Mitterndorf. Przed nimi weekend z lotami narciarskimi.
Po turnieju czterech skoczni w domach spędzili zaledwie dwa dni. Z Austrii przyjechali i do Austrii wracają. Warto było?
Dla nas jest potrzebny nie tylko wypoczynek taki fizyczny, ale również też e, psychiczny. Głowa też musi odpocząć, na chwilę się wyłączyć, od, zapomnieć o skakaniu.
Głowa nie miała wyjścia, musiała zapomnieć, bo w kraju trwa walka o to, by skocznie były gotowe na przyszły tydzień i nasze Puchary Świata. Puchary kluczowe, bo po nich poda trener kadrę na igrzyska.
Jeśli dostaniemy informacje negatywne, że nie poskaczemy przed naszymi pucharami tutaj polskimi w Polsce w przyszłym tygodniu, wtorek, środa nie uda się zrealizować treningu, wtedy na pewno zostaniemy po konkursie w Kulm, żeby, żeby tam doszlifować parę elementów.
To będą pierwsze i ostatnie w tegorocznym Pucharze Świata loty. Polacy w tym samym składzie, który kończył turniej czterech skoczni. Odpoczywać będzie za to jego zwycięzca, Thomas Diethart.
Czeka nas weekend wysokich i dalekich lotów. Początek już jutro. Kwalifikacje o trzynastej pięćdziesiąt w T V P Sport, a konkursy w sobotę i niedzielę w jedynce T V P Sport i na stronie sport kropka T V P kropka P L.